Jednym z najważniejszych pojęć w informatyce są algorytmy. Algorytm to skończony ciąg jasno zdefiniowanych poleceń, które mają wykonać dane zadanie. Nie każdy algorytm musi być związany z informatyką i programowaniem. Przepis na budyń będzie idealnym przykładem algorytmu nieinformatycznego. Aby komputer mógł wykonać dany algorytm, musi on zostać najpierw napisany. W tym celu wykorzystamy język programowania, czyli specjalne polecenia zrozumiałe dla komputera. Zapisany za jego pomocą algorytm nazywamy programem komputerowym. Teraz widzisz przykład programu komputerowego, który policzy nam obwód oraz pole kwadratu o boku długości a. Jeżeli Cię zaciekawiłem, to wejdź na stronę control code kropka p l i zaprogramuj swoją przyszłość.